W niemieckiej Bundeslidze gra drużyna z małego miasteczka Hoffenheim. W naszej ekstraklasie jeszcze niedawno nieźle radziły sobie Groclin Grodzisk i Amica Wronki. Czy ich śladem pójdzie budowany niemal od podstaw klub piłkarski z Kobióra? Kobiór. Gmina w powiecie pszczyńskim położona na trasie Katowice-Bielsko, mająca 5000 mieszkańców. Mieszkańców, którzy w ostatnim czasie coraz częściej odwiedzają miejscowy stadion. Dlaczego? Właśnie tu rozgrywa swoje spotkania Leśnik, drużyna, która notuje awans za awansem i gra już w piątej lidze.
Sprowadzenie trzech zawodników doprowadziło do tego, że zaczęliśmy walczyć o górę tabeli B-klasy, a potem to się wszystko rozwijało, rozwijało.
Drużyna świetnie radzi sobie także w bieżących rozgrywkach. Beniaminek po trzech kolejkach miał komplet punktów. Nie umknęło to uwadze środowiska piłkarskiego i na mecz z ekipą z Bełka zawitała mocna grupa obserwatorów. Szkoleniowiec GKS-u Tychy Damian Galeja, zawodnik Polonii Bytom Jakub Dziółka i drugi trener tego klubu Dietmar Bremer.
Zawsze w niższych ligach można ciekawych zawodników zaobserwować. Mieszkam tutaj niedaleko, także skorzystałem z okazji, ciekawy mecz. Fajny klimat, także myślę, że w przyszłości kilku zawodników może gdzieś wyżej powalczyć z tej drużyny.
Inni obserwują zawodników z Kobióra, ale Leśnik jest także aktywny na rynku transferowym. W klubie gra wielu piłkarzy związanych w przeszłości z rozwojem Katowice. Dobre rozeznanie w środowisku nie dziwi, gdyż dyrektorem sportowym Leśnika jest Robert Schuster, syn prezesa zabrzańskiego Górnika.
Ojciec ma bardzo dużo pracy u siebie w klubie, jest to zupełnie inny szczebel rozgrywkowy, natomiast jasne, że jeżeli chodzi o jakieś takie newralgiczne rzeczy czy sprawy, na których ja się jeszcze, że tak powiem, do końca nie znam, to wiadomo, że zasięgam od niego opinii, jeżeli tylko jest możliwość.
W oglądanym spotkaniu gospodarze przedłużyli pasę zwycięskich spotkań do 4. Po bramkach Koczura i Kulisza pokonali ekipę z Bełka 2-1. Jak tak dalej pójdzie, to być może Kobiór będzie można wymienić obok takich miejscowości jak Grodzisk Wielkopolski czy Wronki. Jedno jest pewne, kibice w Kobiórze są już gotowi na kolejny awans. Rafał Kędzior, TVS Sport. Pozostajemy przy piłce nożnej, ale przenosimy się na parkiet.